Każdy ojciec wie, że jego dziecko czasem lubi psocić. To znaczy, że czasem wypalcuje mu ściany, czasem podziubie czymś ostrym podłogę. Kiedy patrzysz na takie zniszczenia, szczególnie kiedy dopiero co malowałeś ściany, może ci się zrobić trochę przykro, albo możesz się zdenerwować. Ale ostatecznie wybaczasz swojemu dziecku to, bo nie jesteś w stanie się na nie gniewać, bo dziecko kochasz jakby bezwarunkowo. Dziś w Kościele przeżywamy święto Miłosierdzia Bożego. To święto to jest właśnie taka sytuacja. Sytuacja, w której Bóg patrzy na nas, patrzy na nasze czyny i nie jest w stanie nam nie wybaczyć. Wszystko, co trzeba zrobić, to tylko po prostu odwołać się do Jego miłosierdzia. Grzech, owszem, jest świadomy i dobrowolny, ale czasem człowiek nie wie, że to, co robi, przynosi mu szkodę. Czasem wydaje mu się, że nawet jest to dla niego dobre. Tak jak małe dziecko nie wie, że nie powinno dotykać żelazka, tak i my czasem sparzymy się o coś, czego tak naprawdę nie wiemy. Czasem małe dzieci cierpią nie ze swojej winy. I takiego małego potworka w oku ma mała Lena Rogalska. Zostało jeszcze dosłownie parę dni, niewiele czasu, żeby pomóc tej małej dziewczynce. Zachęcam, żeby wejść na stronę siepomaga kropka p l łamane przez Lena Rogalska. Tam można jednym kliknięciem pomóc wypędzić potworka z oka tej małej dziewczynki. Zachęcam w w w kropka siepomaga kropka p l łamane przez Lena Rogalska. Wszystkiego dobrego na święto miłosierdzia.